Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Damix i tymczasem czas na opis patcha dziesięć kropka trzy. Ale z racji tego, że nie dodałem wczoraj patcha zwykłego do Lola, to postanowiłem, że w tym pa-, w tym odcinku będą dwa patche naraz. Patch z Summoner's Rift i patch z Teamfight Tactics. Jak możecie słyszeć, mam filtr, więc zaraz nie będzie tych przesterów, jak będę dmuchał czy coś. Yy, a, w ogóle nie ta scena, tak by the way. Dobra, to była mapa zakryta. Dobra, teraz tak. Trochę sporawy patch w miarę. Pierw do Akali, która dostaje nerfy. Pierw tak, pierw koszt Q jest zwiększony o dwadzieścia punktów na każdym poziomie. To sporo, bo tak naprawdę będzie mogła użyć tylko dwa na, to podczas, na początku w fazie gry będzie mogła użyć więcej niż jednego od razu. Tak zaraz. Więc, yy, no tak, no ale później no to będzie mogła użyć dwa, ale, ale to też będzie trochę bolało. dwadzieścia punktów energii to jednak trochę sporo. Em, jeśli chodzi o W, prędkość ruchu w osłonie em, od trzydziestu do pięćdziesięciu procent przy rzuceniu zanikającej w czasie w dwóch sekund. Aha, czyli na, tylko na samym początku ma to, y, prędkość ruchu dodatkową, później ona zwalnia, dlatego też dali jej dziesięć procent więcej, no ale w ciągu dwóch sekund już nie będziecie mieli nic. Jestem ciekaw, czy to działa, że jak wychodzicie i wchodzicie w niej, a nie, y, przy rzuceniu zanikającej. Rzuceniu, czyli jak już wrócicie, to już i tak nie będzie tego przyspieszenia. I R K, po pierwsze, R K możecie teraz tylko odpalić. Pierwszą, pierwszy rzut możecie odpalić tylko wybierając wrogiego bohatera. Ym, zasięg namierzania jest sześćset siedemdziesiąt pięć jednostek. Zasięg do skoku jest od sześciuset siedemdziesięciu pięciu do ośmiuset dwudziestu pięciu, zależnie od odległości wroga. I staram, że jeżeli jest dalej, to wtedy doskoczycie trochę mu jednak za plecy, żeby, żeby po prostu mu za plecy doskoczyć, nie? Mm. Ten nerf jest po to, żeby Akali nie miała po prostu drogi ucieczki, że na przykład jest gankowana na midzie i czy tam na topie i po prostu ona sobie rozskakuje dwa razy zerką. No, ma trochę spory cooldown na tej erce, ale, ale jednak mimo wszystko ma dwa plus E, to ma trzy doskoki i jeszcze chmurę, ona jest często nie do złapania. Hmm. Znaleźć możliwość Akali nazywania walki, wymykanie się z kiepskich sytuacji. No. Aphelios, Q, czyli ten jego karabin snajperski, jeśli chodzi o Q, zasięg ataku wymierzonego w oznaczonego wroga, z nieograniczony na tysiąc osiemset jednostek. Jak na nieograniczony, w ogóle, że to był wcześniej na nieograniczony, to jestem w szoku, nie?
O tysiąc osiemset jednostek dalej jest dużo, ale to już nie jest cała mapa. Ale to Apheliosa dalej nie wywali z gierki. Trochę mu utrudni życie w niektórych sytuacjach, ale dalej to nie jest to, co mogło go wy-, wywalić z gry, nie? Dobra, Azir dostaje buff o czterdzieści dwa na manę i długość R K, jeżeli chodzi o tych żołnierzy, to po prostu jest szersza o jednego tego żołnierza na każdym poziomie, nie? No, bardzo ostrożnie oni to robią, bo Azir na kompetytywie to nie jest fajne. A propos właśnie Corki. W, czyli przesyłka specjalna, skalowanie obrażeń na sekundę. Mm, skaluje się trochę lepiej z dodatkowymi obrażeniami od ataku o zero przecinek jeden dwadzieścia pięć i o A P o zero przecinek zero zero sześć punktów mocy umiejętności, ale nikt nie buduje A P na Corkim, no nie oszukujmy się. Czas działania podpalenia teraz dwa półtorej sekundy. Teraz nowość, teraz na półtorej sekundy spowalnia bohaterów, którzy zostaną trafieni bezpośrednio i odrzuceni na bok. Ale to jest akurat ciekawa zmiana, że jak traficie z W i ich odepniecie, no to chodzi o to przesyłkę specjalną, tak? Czyli jak tą paczkę zgarniecie. Chyba tak. Dobra, no mały bufik na Corkiego też dużo mu nie da, ale, ale zawsze coś. E, Diana, no dostaje nerfy na manę o te mm, dwadzieścia pięć plus dwadzieścia to pięćdziesiąt pięć punktów many na podstawowym, na pierwszym poziomie. Um, I jeżeli chodzi o W, obrażenia każdej kuli podstawowe o cztery mniej na każdym poziomie. Więc y, W jej nie znerfili nic praktycznie, no bo to jest no bo to jest dwanaście punktów obrażeń na każdym poziomie, a skaluje się tak samo, więc to mówię, to dwanaście punktów obrażeń, więc to, to jest nic. Tak naprawdę przy trzech kulach, nie? Bardziej boli Damana, bo nie będzie mogła nie będzie mogła aż tak harasować na tej linii na początku tego Q. Będzie musiała rozważniej używać. Ale no to Diany nie wy-, wyrzuci z gry. Ewentualnie ta mana może być problemem. No ale to wtedy możecie zaraz się cofnąć, kupić kryształ, nie? I już będzie ok. Ehm, Ekko. Mm, umiejętność bierna, obrażenia aktywacji ładunków zamiast dwieście procent w przypadku potworów to jest sto pięćdziesiąt w przypadku potworów. Chodzi o to, żeby trochę znerfić go jego clear w dżungli, bo, no, bo Ekko w dżungli jest mocny, on jest jednym z najlepszych dżunglerów teraz. To te pięćdziesiąt procent, no trochę go zaboli, zwłaszcza te, ten early clear, ten pierwszy clear, ale później powinno być ok. Um, I to też nie, nie nerfią jego stuna, ani nic nie nerfią jego ten, czy po prostu chodzi o sam clear w dżungli, trochę będzie słabszy, ale nie sądzę, żeby był aż tak słaby. Ezreal, przyrost many zwiększony o osiem punktów i pręd-, przyrost prędkości ataku o jeden procent za każdy level.
No nie no, Ezrealowi muszę coś dać, bo od kiedy zniknęła kleptomancja, gościu jest useless, no. Grany jest pod Conquerora, widziałem Prestige Attack, ale no Ezreal wywalony z mety przez tą kleptomancję. Mm. Q, jeżeli chodzi o Galio, czas działania to nada dwie sekundy zamiast yy, yy, czas działania Tornado same to po tym rzuceniu Q jest to Tornado to, to pół sekundy dwa dłużej, więc jest spoko. I kiedy są zadawane obrażenia Tornada, to jest cztery sekundy. Nie, cztery razy po prostu, cztery razy daje damage, nie? Mm, więc nie wiem, to chyba zwiększę. Tak, jeden raz. No jak dacie mu, jak zestunujecie, jak traficie, zestunujecie, wystarczająco długo rzucicie Q, jeszcze piąchę, no to nie, Galio na początku ma spore combo i zwłaszcza na A P Asasynów jest dość dobry. Tak naprawdę. Więc taki mały buffik dla Galio, bardzo fajny. Zwłaszcza, że ja gram teraz tym Galio na midzie. W, Leony, obrażenia na pierwszym poziomie jest tak samo, ale na ostatnim jest zmniejszone o dwadzieścia i obrażenia z E zmniejszono o dziesięć na każdym poziomie. Ehm, mały, no Leona nie wyleci z mety. W każdym razie. Takie malutkie nerfiki dostała. To jest nic. Ehm, dobra, mistrz M F K. Przyrost prędkości ataku jest zmniejszony za to o zero przecinek siedem pół procent. Mm. Mm. No i dobra, no okej. No M F K i tak bardziej polega na damage'u, nie? Niż na tym attack speedzie. Ona bardziej musi kontrolować dobrze swoją pasywkę. E, Rumble. E, podstawowe statystyki. Pancerz jest wyrównany do trzydziestu jeden, obrażenia ataku też są wyrównane do sześćdziesięciu jeden. Jeżeli chodzi o W, tarcza, dodatkowa prędkość ruchu jest zmniejszona. E, bez wzmocnienia jest to o pięć procent na każdym poziomie. Jeżeli ze wzmocnieniem, to jest to siedem i pół na każdym poziomie. I wytrzymałość tarczy jest znerfiona na pierwszych poziomach. Na pierwszym poziomie jest dwadzieścia punktów mniej, na ostatnim jest tyle samo. No, ta tarcza była sroga, nie? Dlatego Rumble na przykład na midzie był często grany też ostatnio, no i na topie też, bo był wytrzymały, dawało prędkość ruchu, dzięki temu też mógł ładnie, ładnie roamować, nie? Często był grany z predatorami na midzie. I dlatego go nerfią. Nie jest duży nerf.
Hej, grubasku.
Czemu mi to nie działa? Halo. Kakao. <laughs> O Boże, dzięki kakao za, dzięki za suba. <laughs> Tak by the way, zapominam tych komunikatów wyłączyć. Czyli tu mam dźwięk, ale czemu nie mam sobie YouTube? A, tutaj jest, dobra.
E, tak, Sejuani dostaje buffa niby, ale zaraz po tym podyskutujemy. Jeżeli chodzi o podstawowe statystyki, e, e, prędkość ataku jest dziesięć procent na pierwszym poziomie, więc ten klip pierwszego buffa będzie łatwiej zrobić. To właśnie dzięki pasywce da trochę lepszego clearu tej Sejuani. Mm. A umiejętność bierna, czy ten mroźny pancerz, pancerz znika teraz, kiedy Sejuani otrzyma obrażenie od jakichkolwiek potworów w dżungli lub wrogich bohaterów. I z jednej strony to jest ok, bo się często atakuje przy, przy czyszczeniu tej dżungli, więc łatwiej będzie wcisnąć ten damage i po prostu lepiej będzie ta pasywka działała, jeśli chodzi o samo czyszczenie dżungli. Ale jeżeli chodzi o gangi, to będzie gorzej. Na przykład chcemy zgankować mida przez raptory, no i wystarczy, że Cinderhulk, Cinderhulka zadamy obrażenia. Że z Cinderhulkiem zadamy obrażenia w raptory, akurat tam stoją, nie? No więc... No, więc, więc po prostu tak to wychodzi. Eee, więc nie wiem, po prostu mi się wydaje, że przy gankowaniu, zwłaszcza w niektórych pozycji, będzie trudniej dla Sejuani, bo pasywka już będzie ściągnięta. Zobaczymy, musiałbym nią pograć, wtedy ocenić i zobaczyć, jak to wygląda. Nie jestem pewny, czy to jest buff tak naprawdę. To jak najbardziej, bo to na pierwszym poziomie attack speed dziesięć procent super. Lepsze czyszczenie blue buffa, zwłaszcza że nie zawsze botlane chce pomagać tobie, nie, nie chce tobie zawsze dać dobrego leasha, nie? Ale to, jeżeli chodzi o pasywkę, nie jestem pewny. Jest Senna, umiejętność bierna, szansa na wypadnienie upiora z mgły. Teraz jest tak, dwadzieścia pięć procent w przypadku stworów niezabitych przez Sennę, trochę więcej, yy, ale za to, ale za to teraz jak było zawsze sto procent w przypadku stworów ob-, tych kanonów, to teraz jest jeden przecinek sześć siedem procent w przypadku stworów, w przypadku kanonów, jeżeli Senna je zabije, więc znaczy to i tak zaraz przedyskutujemy. Ehm, to. I teraz dalej. Teraz szansa na wypełnienie e, zabójstwa stworów za pomocą łupów wojennych, czyli reliktowej tarczy i stalowej na namienniku, przypisane przez Sennę teraz liczą się tak, to jakby były przez nią dokonane, więc szansa na wypadnięcie upiora z mgły jest zmniejszona do jeden przecinek sześć siedem, czyli to po prostu chodzi o to, żeby na Sennę na suporcie dalej, żeby z kanonów praktycznie nie wylatywała dusza, nie? Co jest dziwne. Znaczy, ty takiej nie wyrzuci z tej gry, bo Jeżeli jest Senna dobra, która potrafi obijać i wyciągać duże z przeciwników, to zwłaszcza na early game te kanony to tak dużo nie dają, bo kanony tyle się pojawiają co półtorej minuty. Więc tam trzy duże, no wiadomo, no mogą zmienić grę, ale no nie powinny, tak? Więc to nie jest jakiś duży nerf na Sennę. I E, naprawiony błąd, sojusznicy zakamuflowani dzięki klątwie czarnej mgły już nie stają się niewidzialni. Gdy Senna umrze w trakcie działania efektu tej umiejętności. Aha, czyli jeżeli jest Senna, Senna ten, to już nie stają się niewidzialni, gdy Senna umrze. Aha, czyli to po prostu działało tak, że jak Senna umarła, to ludzie jeszcze byli niewidzialni w tej mgle. No dobra, no spoko. Z, regeneracja zdrowia jest zmniejszona o jeden przecinek... Nie, czekaj, tu jest dziewięć, czy co to jest? dziewięć to jest, tak? Tak, o jeden przecinek dwadzieścia pięć. I jeżeli chodzi o W, to czas odnowienia zwiększono dwie sekundy na pierwszym poziomie, na ostatnim to jest cztery aż. I obrażenia podstawowe na pierwszym jest to samo, na ostatnim jest dwadzieścia mniej, ale według mnie Seta problemem nie jest, są obrażenia z tego W, raczej są, zwłaszcza jak są w środku, no bo to jest jednak true damage, nie? Ale bardziej mnie boli ta jego tarcza, co jeżeli Sett się nafiduje, a często się nafiduje, bo ludzie jeszcze, to dopiero teraz ogarniają, jak na niego grać, to jak jest twardy, to tą tarczę potrafi użyć czasami nawet dwa razy w walce, nie? A ta tarcza nastakowana na maksa, jak, do, jak dostał dużo obrażeń, to naprawdę była przepotężna. No tak szybko też nie schodzi. Więc, więc tak to wygląda. Więc według mnie powinni uderzyć bardziej w tą tarczę. Patrzę, że tu jest dwadzieścia procent mniej, dwadzieścia punktów mniej obrażeń, a tu jest, no dobra, cztery sekundy na ostatnim poziomie będą trochę boleć. Ale nie aż tak te obrażenia. Według mnie powinni jeszcze znerfić tarczę. Um, Sona. Um, o pięć punktów procentowych mniej. E, prędkość ruchu przyznawanej sobie. I tam jeszcze skalowanie jest o zero przecinek zero jeden procent za każde sto punktów, umie-, punktów umiejętności. Nie, to po prostu chodzi o to, że Sona było, zaczęła być dobra, grana na topie, tak samo jak Soraka. I po prostu, żeby nie była grana na solo alejce. I mały nerfik, bo mogła łatwiej uciec, mogła łatwiej dogonić przeciwnika, nie? Takie, taki nerfik na Sonę na topie zwłaszcza. Yuumi. Wzmocniono obrażenia z Q, zmniejszono o pięć na pierwszym poziomie, na ostatnim jest to aż siedemdziesiąt, o pięćdziesiąt pięć obrażeń.
Eee, skalowanie jest A P jest takie samo, ale za to jest plus dwa, plus osiem procent aktualnego zdrowia celu. Skalowane z poziomami, nie? I koszt na wszystkich poziomach jest dziewięćdziesiąt punktów many, więc jak zmaksujecie to Q, to wtedy będzie... To wtedy to jest buffik akurat na manę. W. Uciszenie już nie liczy się jako efekt unieruchamiający, który sprawia, że ty i ja, czyli umiejętność W, zaczyna się odnawiać przez pięć sekund. To jest akurat fajna zmiana. To jednak nie jest unieruchomienie, tylko to jest silence. I silence, no, nie uruchamiasz tej, czyli po prostu ona powinna mieć możliwość wejścia do danej osoby. E, I leczenie. E, tutaj osoby, które grały Yuumi, powiedziały, że to nie jest buff, a to jest raczej nerf. Na Yuumi na su-, gra na pod... Posłuchajcie. Na pierwszym poziomie leczenie z E jest takie samo, ale później czterdzieści punktów leczenia jest mniej. Ale za to z A P skaluje się lepiej o zero przecinek jeden punktu mocy umiejętności. Tylko że problem jest taki, że jeżeli budujecie Ardenty, no Ardent akurat ma A P, ale Redemption i tak dalej, i tak dalej, no to wtedy no ciężko, żeby wyrównać skalowanie z mocą umiejętności. Wiadomo, zazwyczaj na Yuumi buduje się czapkę też, żeby te obrażenia z Q były mocniejsze, nie? Ale, ale jeżeli gra jest głównie pod supporta, to to jest raczej nerf. Dobra, teraz tak, zmiana w potworach dżungli. W skrócie, em, łowca potworów, czyli ta pasywka z, z przedmiotów na dżunglę jest teraz za dużych potworów jest zwiększona o dziesięć za każdego. E, jeżeli chodzi o dużego, pierwszego dużego stwora, czyli to, czyli dużego stwora, czyli to się zalicza jako red, nie jestem pewny, ale piętnaście mniej. Kara za zabijanie stworów. E, teraz jest tak, y, wcześniej było dziesięć sztuk złota za zabijanie stworów, jeśli ponad połowa twojego złota za farmienia pochodzi ze stworów. Ograniczenie usuwane po ukończeniu przedmiotu. A teraz jest tak, trzynaście sztuk złota za zabijanie stworów, jeśli połowa twojego złota z farmienia pochodzi ze stworów. Nie. Ograniczenie usuwane w trzynastej minucie gry zamiast po ukończeniu przedmiotu, więc to jest akurat nerf. Bo oni, bo oni chcą dać expa w dżunglę, ale też nie chcą tego usunąć dokładnie, żeby, żeby po prostu funneling nie wrócił, nie? Ale no, mówię, no jeżeli głównie zgarniacie golda z dżungli i później gankujecie, no to wtedy i zgarniecie trochę fali, to nie powinno być problemu. Ale chodzi o to, że teraz dżungla wyglądała tak, że jeżeli nie gankowałeś i nie zgarniałeś fali z, z linii, expa z linii, lepiej to jak twój, dżung-, twój laner, na przykład solo laner, wracał do bazy albo ginął w ganku, a ty ak-, akurat zabiłeś tą drugą osobę i zgarniałeś całą falę dla siebie. Wtedy byłeś strasznie do przodu nad osob-, nad dżunglerem, który zazwyczaj farmi w dżungli. Bo ten exp jest tak zmarnowany.
Więc y, teraz, zwłaszcza w, y, na wysokim poziomie, dżungler do piętnastej minuty musi coś zrobić, bo inaczej jak będzie farmił, to nie zrobi nic, chyba że jesteś Karthusem. A jeżeli, jeżeli nic nie zrobi, to później i tak będzie useless. A nawet jak coś zrobi, to i tak będzie useless, bo i tak będzie, mimo wszystko będzie tracił w levelach, nie? Ewentualnie jakieś C C czy coś tam, nie? Chyba że się nawidujecie ostro, to wtedy wiadomo, nie? Ale tak to ogólnie to dżunglerzy do piętnastej do dwudziestej minuty, później jest ten. Dlatego zmieszają, zmieniają to, żeby trochę dżunglerzy trochę łatwiej nałapali. Jeśli chodzi o skalniaki, całkowicie doświadczenie za wyczyszczenie obozu skalniaków jest zwiększone o piętnaście, złoto jest zwiększone o yy, dziesięć. Yy, no i podstawowe doświadczenie za zabicie dużego skalniaka jest trzydzieści siedem, czyli jest zmniejszone. Za średniego jest trzy więcej i za małe jest cztery więcej. Po prostu zrobili to tak, żeby zwiększyć za cały obóz, ale że po prostu ty masz ten cały obóz zrobić, a nie, że na przykład zrobisz tylko sobie dużego skalniaka i tam jednego małego, bo wtedy tobie to się nie będzie opłacać, musisz cały obóz zrobić, nie? No i podstawowe złoto za dużego jest zmniejszone, ale za średniego jest zwiększone i za małego też jest zwiększone złoto. Ehm, czerwony, y, blue i red buff mają o pięć punktów doświadczenia mniej, no to wiadomo, tam jakoś to wyrównać. I skalowanie doświadczenia za zabijanie potworów z poziomiem czwartym to jest o pięć procent więcej i jeżeli chodzi od piąty do szósty to jest pięć też procent więcej, więc taki w early game po prostu dżunglerzy będą dostawali więcej yy, doświadczenia. Dobra, yy, Anka, Malphite, yy, Anka, Malphite i Nautilus dostają yy, aktualizacje wizualne na umiejętności, tam wszystkie skórki i tak dalej. Możecie sobie zobaczyć na Skin Spotlight. Tam wrzucali właśnie często. Jeżeli chodzi o trybie Aram, to mnie to nie interesuje. Jeżeli chodzi o błędy, nie widziałem nic takiego znaczącego. I dobra, jest skórki. Teraz tak. To jest skórka prestiżowa Senny. Możecie ją zobaczyć właśnie na Skin Spotlight. Eee, I to jest w końcu pierwsza tak naprawdę bardzo dobra skórka prestiżowa, która wygląda, która już się różni od zwykłej skórki, a nie jest tylko złotą chromą. Według mnie. Więc to powoli idzie, zaczyna iść w dobrym kierunku z tymi chromami. To jest Jinx i tutaj jest walentynkowa Yuumi, ale teraz zobaczcie tu, jak Jinx wygląda fajnie, uroczo, a zobaczcie na chromę i zobaczcie na tą twarz.
No zobaczcie na to, co to jest. Aż, aż się boję. Dobra, zmniejszmy tak. To są chromy do Yuumi. Hmm, te, te kilka kotków fajne. No ale Yuumi, nie wiem, czy to kiedyś mówiłem, ale jeżeli chodzi o skiny do Yuumi, to, Yu, <laughs> to z Yuumi akurat ciężko coś pokombinować, nie? Więc yy, według mnie te skiny do Yuumi powinny być trochę tańsze. Dobra, yy, tak, teraz przechodzimy do T F T. Ze skalniaków będą wypadać teraz co najmniej dwie kule z łupami, a nie jeden, więc to jest plus. Dotknięcie granicy pierścienia blokującego podczas rundy z karuzelą już nie będzie teleportować was na jego środek, więc to jest fajne. Szpatułki już nie będą pojawiać się podczas rundy z karuzelą. To jest ważne, dostosujcie swoje plany. Teraz tak, zmodyfikowano częstotliwość wypadania poszczególnych przedmiotów ze złotych kul. Więcej złota, więcej szpatułek, mniej bohaterów. Bo złotych kul, no teraz muszą wypadać więcej szpatułek, skoro nie ma ich na karuzeli, nie? No i teraz nowy wyjątkowy dźwięk będzie towarzyszył zdjęciu bohatera z karuzeli. Koniec ze zgadywaniem i mrużeniem oczu, żeby dowiedzieć się, czy wy zgadnęliście tego Bolivara z wygiętym łukiem. To był ten <laughs> wredny Kretonus. Tak, to, to jest, to jest fajne. Ale ten, ale wtedy przynajmniej będziecie wiedzieć, czy rzeczywiście zabraliście tą postać, co chcecie, nie? Em, obrażenia jonowej iskry o dwadzieścia pięć punktów maksymalnej many zwiększony, więc to jest fajne. Echo Luden y, L na pierwszym poziomie jest zwiększony o pięć, dwadzieścia pięć punktów, na ostatnim jest zmniejszony o dwadzieścia pięć punktów, czy druga gwiazdka jest tak samo. Obrażenie kozy statika jest zwiększone o pięć, zmniejsze, zwiększenie obrażeń trafienia krytycznych ostrza nieskończoności zmniejszone o dwadzieścia pięć procent. Ce-, jeśli chodzi o cechy, to teraz tak. E, zabójcy dostają buffa na, na pierwszym bonusie. E, przepraszam, muszę wyciszyć telefon. Dostają buffa na pierwszym poziomie o pięć procent, na ostat-, na drugim buffie dostają nerfa o piętnaście procent. Jeżeli chodzi o dodatkowe trafienia krytyczne. Dodatkowa moc umiejętności księżyca za każdy ładunek jest zwiększona o pięć, więc to jest akurat spoko zmiana. Dodatkowe obrażenie cienia, chociaż nie wiem, czy akurat y, lunary potrzebują tych zmian tak naprawdę, tego buffa jeszcze, no ale okej. Okay. Dodatkowe obrażenia cienia. Pierwszy buff jest to samo, na drugim jest zmniejszone o dziesięć procent. Leczenie po śmierci światła jest zmniejszone o pięć procent, ale prędkość ataku światła na pierwszym buffie jest zwiększona o pięć procent, a na drugim i na trzecim jest zmniejszona o pięć procent. Czyli pier-, pierwszy, pierwszy buffik jest buff, na drugi i ostatni jest nerf. Bohaterowie teraz. Pierwsza kategoria. Obrażenia umiejętności Kog'Mawa są zwiększone o dwadzieścia pięć na pierwszym i na drugim. Na drugiej gwiazdce zwiększone, a na ostatnim jest zwiększone obrażenia o siedemdziesiąt pięć. Czas działania u osłabienia umiejętności Orna teraz od czterech do dziesięciu sekund.
Ok. I zwiększenie szansy na to, że przeciwnik pod wpływem umiejętności ona zostanie trafiony krytycznie, jest zwiększona jeszcze o pięć procent do dwudziestu pięciu. Więc wow. Prędkość ataku Vayne jest zmniejszona o zero przecinek zero pięć, więc to trochę boli. Ale mówię, Vayne musi mieć na sobie Guinsoo. Jeżeli chcecie grać pod Vayne, ona musi mieć Guinsoo, bo inaczej ona jest useless. Um, I później najlepiej jeszcze jakiś item, pod, jeszcze jeden item pod y, atak speeda i wtedy ewentualnie jakiś pod lifesteal, nie? Betek na przykład. Druga kategoria, redukcja obrażeń umiejętności Brauma jest zmniejszona o dziesięć procent na pierwszym poziomie, o zwiększona, przepraszam, o dziesięć procent na pierwszym poziomie, na drugim o pięć procent i na ostatnim jest tyle samo. Obrażenie umiejętności Jaxa jest na pierwszym poziomie taka sama, na drugim zwiększona o pięćdziesiąt procent, na trzeciej gwiazdce zwiększona o sto. Obrażenie umiejętności LeBlanc jest na pierwszym zwiększona o dwadzieścia pięć, na drugim pięćdziesiąt i na trzecim jest tak samo. Pancerz Rexa jest zwiększony o pięć, początkowa mana, a całkowita mana Yasuo jest zmniejsz-, całkowita mana Yasuo jest zmniejszona o piętnaście, czyli częściej będzie mógł rzucać swojego ultimate'a, czy tam swoją umiejętność. Obrażenia od ataku Nocturna z nią zwiększone o pięć, zdrowie Mundo jest zwiększone o pięćdziesiąt, nie wiem dlaczego. Zdrowie Tibbers na Ance na pierwszym poziomie jest zmniejszony o czterysta, na drugim poziomie jest zwiększony o dwieście i na trzecim poziomie jest zwiększony aż o tysiąc. I prędkość ataku Tibbersa jeszcze jest zwiększona o zero przecinek zero pięć. Więc okej. Więc yy, Anka dostaje spoko buffy. Czas działania ogłuszenia Janny jest zwiększony o pół sekundy na półtorej. Podstawowa liczba strzałów umiejętności Luciana jest zwiększona o dwa. I skalowanie do tego Luciana umiejętności jest teraz lepiej się skaluje. Na pierwszym poziomie o zero przecinek zero pięć, na drugim o zero przecinek jeden i na ostatnim poziomie jest tak samo i skaluje się z obrażeniami od ataku, przypominam. Dodatkowo umiejętność ataku Olafa i tu słuchajcie, na pierwszym poziomie jest tak samo, na drugim poziomie jest tak samo, ale jeżeli macie Olafa na trzecim, to jest zwiększony o sto pięćdziesiąt procent, czyli jeszcze szybciej będzie atakował Guinsoo, yy, Betek i coś jeszcze na nim było. Jeszcze coś na nim było, jeszcze dodatkowo, nie pamiętam, jaki to był item. No i on jest nie do zabicia. Na trzecim poziomie już był ledwo do, do zabicia, a teraz to już w ogóle będzie dramat. Um, Yorick, zdrowie zwiększone o pięćdziesiąt. Początkowa mana, całkowita mana jest za to zmniejszona o dziesięć, zwiększona o dziesięć, to jest nerf, czyli rzadziej będzie mógł rzucać swojego ultimate'a. I zdrowie Guli na pierwszym poziomie jest takie samo, na drugim jest zmniejszone o sto, a na trzecim jest tyle samo.
No nie no, Yoricka zazwyczaj macie na tym drugim poziomie, nie? Więc akurat to nie dziwne, dziwię, że akurat tylko w drugi poziom jest to zmniejszone. Um, prędkość ataku Mastera Yi jest zwiększona o zero przecinek jeden jednostek ataku. Początkowa mana, całkowita mana Z, Zeda jest... Um, no po prostu pier, pier, pierwszy, pierwszą umiejętność rzuci szybciej, bo ma początkową manę zwiększoną o dwadzieścia pięć. I Lux. Co ciekawe, tego nie wiedziałem. Obrażenie umiejętności Lux na pierwszym poziomie jest zmniejszone o pięćdziesiąt, na drugim jest tak samo dziewięćset. I tego nie wiedziałem, że na trzeci poziom, jak macie Lux jakimś cudem, to ona zadaje prawie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń. Wow. E, I naprawione błędy. E, efekt determinacji Tytana już nie jest multiplikowany. Multipliaktywny, nieważne. Piekło już nie powinno aktywować tarczy magii, takich jak szpon pułapka. Żywy pocisk Kog'Mawa już nie może trafiać jednostek niemożliwych od, od obrania za cel. Umiejętność LeBlanki Yasuo teraz poprawnie zadają obrażenia bohaterom posiadającym szywe srebro. Karma może teraz używać tarczy na jednostkach. Karma teraz może używać tarczy na jednostkach niemożliwych do obrania za cel, dzięki Zefirowi lub złączonym duszą. I nawiązywania z nimi więź. Aha, no dobra. No i w sumie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.